Powiedziałem to na głos? A nie miało tak być. Znaczy nie były wcale takie piękne, tylko chodzi o to, że po prostu wiecznie było fajnie i powiewało to wszystko pięknie.
Hahaha, nie spodziewaliście się mnie w tej joksie oczywiście. Pożyczyłam sobie na sekundkę do nagrania od Jarka. Słuchajcie, godzinka jest 8. Jesteśmy jeszcze w tym naszym domku na Lazurowym Wybrzeżu i postanowiłam sobie, w związku z tym, że zmontowałam wczoraj wieczorem dla Was vloga, a nie dzisiaj rano, to chciałam dzisiaj rano, żeby troszeczkę się, wiadomo, opalić, prawda? Bo wszyscy wczoraj leżeli, a ja siedziałam w domku i montowałam. No i zakładam sobie strój, nie, teraz już jestem przebrana, ale zakładam sobie strój, w ogóle tu, ten, dobrze się nie nasmarowałam. Wychodzę na dwór i tak, pierwszy leżak mokry, drugi leżak mokry, trzeci i czwarty mokry, kanapa mokra, mówię, co jest grane, nie? Czekam dosłownie 3, 2, 1 i zobaczcie. Czy to wydarza się naprawdę? Kiedy ja chcę się opalić, to tu dzieją się takie rzeczy. Proszę bardzo. Po prostu kropi, słuchajcie, kropi. Proszę. A żeby tego wszystkiego było mało, to chciałam wam powiedzieć, że przed chwilą grzmiało. Więc naprawdę mega szczęście, mega szczęście do opalania, Marta.
Piłka nam się przedziurawiła. O ten walony kolec! Przez jakiś kwiat, kurna, kolcowy i syczy. No słychać.
Dobrze, więc zamierzam dzisiaj złapać trochę słońca. Jest wprawdzie za chmurami, ale mam nadzieję, że do naszego wyjazdu coś tam się podopalę. Bałeś się, że po prostu fala go zaleje?
Poczekaj, zanurkuję.
<laughs> Bałem się, że wody nie, że po moim skoku nie będzie wody już w basenie.
Nie dosięgnę.
Zuzia, a ty nie wskakujesz na bombę?
Nie. Skoczę na bombę jak chłopaki, tylko muszę być przyzwyczajona do wody.
Powiem wam, że mam klapki z Action, które są takie śliskie, że tutaj już po prostu raz bym się wywaliła. Na maksa jest śliskie. Na maksa śliskie. Przez nasz domek przeszło tornado. Wszystko wszędzie. Tu mam naszykowane pranie, które zaraz zamierzam zrobić. Ale muszę wam powiedzieć, że nawet cieszę się, że już dzisiaj stąd wyjeżdżamy. Dlatego, że dzisiaj, jak skończyłam wieczorem montować, to trochę miałam stres, bo w drzwiach wejściowych odbijała mi się reklamówka ze śmieciami. I ja myślałam, że ktoś tam stoi. I takiego dostałam, wiecie, takiej schizy. I tak sobie myślę, Boże święty, Jakby ktoś tutaj nas napadł, to co my byśmy zrobili? Dlatego stwierdziliśmy z Jarkiem, że kolejne nasze miejscówki to już nie będą Airbnb, tylko hotele. Ale tak, żeby nie było, to nie jest nasz pierwszy domek z Airbnb podczas wakacji, dlatego że byliśmy już i na Krecie, i na Zakynthos, i za każdym razem braliśmy domek z Airbnb, ale teraz jak byliśmy rok temu na Krecie, to mieliśmy super taki jakby kompleks domków i to był teren zamknięty i tak naprawdę nikt oprócz mieszkańców nie miał dostępu tam. Znaczy wiecie, jakby ktoś chciał, to pewnie by miał ten dostęp, ale no generalnie ten dostęp był bardzo ograniczony, więc czuliśmy się bezpiecznie. Na Zakynthos było troszeczkę gorzej, bo mieliśmy domek no na wsi po prostu, więc jeden przy drugim, ale na wsi. A tutaj, nie wiem, jakąś mam taką schizę związaną z tą Francją, że tutaj jest po prostu tak mało bezpiecznie. Mam nadzieję, że to tylko moja schiza, no ale tak chciałam się z wami podzielić takim moim feelingiem od samego rana, co mnie po prostu spotkało dzisiejszej nocy i jakiś lekki taki niepokój odczuwam.
Teraz
Jest już południe, a my ruszamy do Cannes. Po drodze jeszcze skręcimy do Nicei, obczaimy jakieś takie główne punkty, bo my przez całą tę naszą podróż kierujemy się głównie takim vibe'em danego miejsca, więc wiecie, nie nastawiamy się na super zwiedzanie zabytków, muzeów, kościołów i tym podobne, tylko głównie stawiamy na to, żeby zobaczyć piękne widoki, zobaczyć mieszkańców, poczuć ten fajny klimat i vibe i to właśnie chcemy Wam pokazywać w naszych vlogach, więc my ruszamy do Cannes i połączymy się już z Wami, jak będziemy na miejscu. Prosimy o jedno miejsce, takie parkingowe, jedno malutkie dla naszej rodzinki. Nie musi być jakieś specjalne, byle było jedno. Prosimy. Uhu, nasze prośby zostały wysłuchane.
Jeszcze tylko całe 2 godziny, jak pan się zapakuje i już jesteśmy na miejscu.
Cześć, witamy Was w kolejnym odcinku vloga Pozytywna Rodzinka. Dzisiaj przyjechaliśmy do Cannes i jest to kolejny dzień naszego Eurotripu.
Ten odcinek zaczynam za 3, 2, 1.
Twice, sooner than we'll get you. Take it in stride.
Słuchajcie, spacerujemy właśnie promenadą w Cannes i muszę Wam powiedzieć takie moje spostrzeżenie, w ogóle bardzo jest fajna pogoda, bo wieje i jest taki mega upał, ale dzięki temu, że wieje, to jest tak przyjemnie i orzeźwiająco.
Tak.
I chciałam powiedzieć tylko tyle, że tutaj jest zdecydowanie mniej turystów niż tam, gdzie byliśmy wczoraj, ale też jest przepięknie i też jest tak fajnie, ekskluzywnie.
Monako wczoraj zrobiło na nas wielkie, ogromne wrażenie i było bardzo przeładowane ludźmi. Te jachty też robiły wrażenie, także przepych było widać. W Cannes jest podobnie, ale zdecydowanie jest mniej jednak ludzi, przez co fajniej się to ogląda.
Za mną znajduje się jacht i zapytałam pana, bo akurat czyścił z zewnątrz, pucował go, wiecie, i zapytałam, ile osób może zmieścić się na takim jachcie, może spać. Powiedział, że 12, natomiast jeżeli chodzi o obsługę takiego jachtu, to jest 15 osób akurat z tej załogi. I słuchajcie, to jest jacht prywatny całkowicie, więc no naprawdę załoga 15, 12 osób, które mogą spać.
Jak widać, człowiek się uczy całe życie. Właśnie dowiedziałem się, że Lamborghini również produkuje jachty. I to jakie jachty? Mega sportowe, wygląd obłędny. No ja się zakochałem, powiem szczerze, że pozytywnie zazdroszczę właścicielowi tego czegoś.
Spotkaliśmy też mały jachcik z Gdyni. Zobaczcie sobie, ktoś tutaj po prostu cumuje i wynajmuje swój jacht. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, żeby się przepłynąć wokół Cannes, to można sobie taki jachcik wynająć. No bardzo fajna sprawa, bardzo fajna. Jestem ciekawa, ile kosztuje utrzymanie takiego jachtu w takim porcie w Cannes. Ale masz ochotę na jakąś może rybę?
Nie.
Owoce morza? <laughs>
Kto chciał tu jeść?
Ja na przykład.
Ale strasznie. Ale małże?
Małże?
No.
No, może małże?
Kto chciał jeść małże? Przecież to są biedne zwierzątka.
A SpongeBob co je?
No, SpongeBob to je akurat coś innego. Bo on je płatki z glonów.
SpongeBob je płatki z glonów?
Tak. No.
Aha.
No to... To się nazywają glonopłatki. No dokładnie. Ej, tata. Tu są kraby. I oni je zabijają, no.
Tak wiem. Tak wiem.
Czemu?
Właśnie jesteśmy w restauracji, zamawiamy sobie obiad. I Tymek jest bardzo zniesmaczony, ponieważ głównym daniem w tej restauracji są podawane homary, które są przetrzymywane właśnie w akwarium i mają związane szczypce po to, żeby nikomu nie zrobiły krzywdy. I Tymek jest bardzo zniesmaczony. Prawda, Tymuś?
No.
Co twoim zdaniem?
No, ja bym je wypuścił. No ja wolę zwierzęta niż ludzie.
To są zwierzęta, które są hodowane po to, żeby je zjadać. Nie pasuje ci to?
Kompletnie nie. Nie mogą ludzie jeść samych siebie? Nie rozumiem tego. A nie zwierzęta.
Ja nigdy nie miałam okazji spróbować homara, ale nawet gdybym miała teraz ochotę na niego, to w życiu jedynym nie pozwoliłyby mi dzieciaki tego zamówić. Niestety. Jarek, w czym tego homara zamówiłeś? W panierce?
Z frytkami.
Ale to będziesz musiał sobie wybrać tego, którego chcesz.
Jeden tak źle na mnie patrzył. Już wiem, który.
Tymuś, pomożesz tacie wybrać homara?
Nie.
Tymek, żartuję.
Wiem przecież.
Nie zamówił.
Myślisz, że ja tego nie wiem. Ale umysł.
Ale spokojnie, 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 spokojnie. Easy, easy.
Czy to się okazuje, że te wakacje są tylko dla nagrywek, czy dla dzieci?
Dla dzieci i nagrywek.
Czyli ogólnie dla nagrywek.
Nie, ogólnie i dla dzieci, i dla nagrywek.
A podobno dzieci są najważniejsze wszystkiego.
No tak, to prawda. Cały czas to potwierdzam.
Więc powinno być tylko dla nas.
A ty masz jakiś problem z tymi nagrywkami?
Tak, nie lubię być nagrywana.
Nie lubisz być nagrywana? Może w ogóle ocenzurujemy twój wizerunek? Co? Co ty na to? I jak to się stało, że ty jesz sałatkę?
To standardowe zachowanie u nas przy stole. Ja najpierw zjadam swoje mięso, które zamawiam, później dokończam twoje danie.
<laughs> Smakuje ci?
Przez co zachowana jest równowaga zarówno mięsa, jak i warzyw.
<laughs> Smakuje ci?
Bardzo mi smakuje, chociaż sam osobiście bym jej nigdy nie zamówił.
Kolorowe piłki do grania w wodzie, a akurat tam jedna pękła, więc może jakąś kupimy.
Żegnamy się z bardzo wietrznym Cannes. Pytaliśmy lokalesów, czy tak jest zawsze i słuchajcie, podobno ten region, ten cały port, to miejsce, gdzie byliśmy, jest zawsze wietrznym miejscem, ale dzisiaj ten wiatr jest wyjątkowo silny, co nas wcale nie przerażało, wręcz przeciwnie, pogoda była mega przyjemna właśnie dzięki temu, że był super, super powiew wiatru. Dzieciaki, podobało Wam się?
Bardzo!
A co Wam się <laughs> najbardziej podobało?
To, że kupiliśmy sobie wszystko. Piłkę jakąś, pistolet na wodę i poduszkę pierdziuszkę.
No przede wszystkim widoki, super, świetne, piękne hotele, piękne widoki, piękne łajby i piękne kobiety. Powiedziałem to na głos? A nie miało tak być. Znaczy nie były wcale takie piękne, tylko chodzi o to, że po prostu wiecznie było fajnie i powiewało to wszystko pięknie. Nie będę się już dalej pogrążał, więc teraz skupiam się na tym, że prowadzę auto.
Dziękujemy za oglądanie dzisiejszego odcinka. Pamiętajcie, żeby zostawiać łapki w górę i komentarze pod filmem. Oglądajcie nasze vlogi co 48 godzin.